Żył kiedyś sobie na świecie bardzo biedny człowiek, szewc. Był on tak biedny, że naprawdę nie było go stać nawet na kupienie skórki chleba dla swojego małego synka. Przez kraj, w którym mieszkał, przeszła bowiem groźna wojna i nie tylko on, ale i inni ludzie chodzili bez butów, co jest już zupełnie beznadziejnie dla szewca. I gdy tak razu pewnego szewc siedział przed domem, myśląc, jak zarobić na chleb dla swojego synka. Oto pojawił się pięknie ubrany rycerz. Jechał na koniu w przepysznej złotej zbroi i widać było, że to jakiś bogaty przyjezdny z dalekich stron. Szewc ukłonił się rycerzowi, a ten powiedział: Słyszę, że w domu płacze z głodu twój syn. Czy chciałbyś być bogatym? Tak, panie, rzekł pokornie szewc, nie mamy co jeść. Dobrze, odparł piękny rycerz. Od tej pory każda łza twojego syna zamieni się w najdroższy na świecie kamień. I rycerz znikł tak nagle, jak się pojawił. Biedny szewc pobiegł do domu. Spojrzał i oczom swoim nie uwierzył. Na kolanach płaczącego synka zobaczył stos najdroższych na świecie diamentów, a każda następna łza małego chłopca zamieniała się momentalnie w drogocenny kamień. Od tej pory szewc stał się najbogatszym człowiekiem w całym kraju. Ile razy syn jego zapłakał, natychmiast łzy zamieniały się w diamenty. Szewc wzniósł sobie wspaniały pałac w kształcie złotego buta i zatrudniał wielu ludzi, którzy szyli mu wytworne obuwie. I stał się bardzo bogaty, lecz zachłanność jego była nienasycona, bo choć syn jego stawał się coraz starszy, był syty i szczęśliwy, szewc kazał mu dalej płakać, aby mieć jeszcze więcej drogich kamieni, które gromadził w rozległych pałacowych podziemiach. Razu pewnego powiózł je na zamek króla, chcąc je królowi sprzedać. Król bowiem chciał z nich wykuć sobie najwspanialszą koronę. Zebrało się więc na zamkowym podwórku stu jubilerów i bogaty szewc wysypał z worka drogie kamienie. Nagle straciły one swój blask. Te kamienie są fałszywe! Krzyknęło groźnie stu jubilerów, a król poczerwieniał ze złości.
Jak łzy twojego syna. Bogaty szewc usłyszał gdzieś koło siebie szept nieznajomego rycerza, którego głos tak dobrze przecież pamiętał. Ale już pochwyciła szewca królewska straż i jako oszustowi kazała mu się na zawsze wynosić precz z kraju.